Czar dla mamy. Od rana do wieczora gospodarowaliśmy w kuchni, a nasza mama odpoczywała. Były to jej imieniny, a u nas w dodatku jest taki zwyczaj, że tego dnia mama nie może nawet dotknąć się żadnej roboty. Usiedliśmy do kolacji przy odświętnie nakrytym stole. Czekaliśmy na tatę, który znów na kilka dni wyjechał i właśnie dziś wieczorem miał wrócić. Opowiadaliśmy sobie różne historie. Najwięcej mówił jak zawsze nasz najstarszy brat. Wyczytywał on z gazet wszystko o nowych wynalazkach i maszynach, a potem opowiadał nam to. Czy słyszeliście o poduszkowcach? Zapytał. Nie słyszeliśmy o tym nigdy, więc nasz najstarszy brat opowiedział nam o nowych, latających pojazdach, które tak właśnie się nazywają. Naszej mamie najbardziej podobało się to, że poduszkowce latają nisko nad ziemią, nie tak jak samoloty. Wyobrażacie sobie? To by dopiero było przyjemnie przelecieć się nad samym miastem w taki piękny wieczór jak dzisiejszy. Zobaczyć je z góry, jakby się było gołębiem lub jaskółką. Chciałabym, żeby nam się coś takiego zdarzyło. Nie musiał to by nawet być poduszkowiec, wystarczyłaby zwykła poduszka. W tej samej chwili, gdy mama wypowiedziała to życzenie, nasz tapczan jęknął, stęknął, wieko podniosło się, wyskoczyły z niego po kolei nasze poduszki i zawisły w powietrzu. Szalona okazja, ucieszyła się mama. Widać to jakiś prezent imieninowy dla mnie. Siadajmy. Lecz nim wdrapaliśmy się na poduszki, w drzwiach stanął tata. A trzeba powiedzieć, że tata nigdy nie przepadał specjalnie za czarami. Co tu się dzieje? Zawołał. Co znowu wyrabiacie? Wybieramy się na spacer, wykrzyknął nasz najmłodszy brat. Siadaj z nami. O nie, macie coraz, coraz bardziej szalone pomysły. Co powiedzą ludzie, gdy zobaczą cię, Marysiu, fruwającą nad rynkiem? Tymczasem z tapczanu wyskoczyła już piąta poduszka i leciała prosto na tatę. Nic z tego, powiedział tata. Zresztą będzie mi potem dokuczał reumatyzm, jak mnie za bardzo przewieje. Lećcie sobie sami, skoro już musicie. Cztery nasze poduszki, gdyśmy tylko na nich siedli, wypłynęły przez okno na dwór. Wyminęliśmy krzaki jaśminu kwitnące w ogródku i zaczęliśmy wznosić się do góry. Gdy byliśmy na wysokości czubków topoli, coś nagle zafurczało za nami. To doganiał nas tatuś na swojej poduszce. Niech tam, ja z wami, przecież dziś imieniny, imieniny mamy. I dalej polecieliśmy już wszyscy. Naokoło była ciemna, ciepła, pachnąca noc. Poszewki i falbanki furkotały na wietrze, tak jakby każda poduszka miała swój motorek.
Tuż, tuż pod nami migotało światełkami nasze miasto. Widać było w mroku domy, dzwonnice, park, naokoło pola, a dalej czarne plamy lasów. Patrzcie, dopiero teraz widać, że mieszkamy naprawdę w małym miasteczku, powiedziała mama. Patrzcie, tymi poduszkami można sterować, zawołał tata. Kiedy rozpinam marynarkę, wiatr stawia większy opór i leci się wolniej. Kiedy zapinam, to szybciej. Zaczęliśmy wszyscy próbować. W ten sposób okrążyliśmy rynek. Uwaga! Krzyknął tata. Musimy już wracać. Poduszki opadają. Rzeczywiście nasze pojazdy opuszczały się coraz niżej. Ledwo, ledwo udało nam się dojechać na nich do ogródka. Dotykaliśmy nogami ziemi. Potem musieliśmy już wziąć poduszki pod pachę i wejść z nimi po schodach. Nic nie szkodzi, rzekł tata do mamy. Uważam, że to była całkiem niezła przejażdżka. Udał ci się, Marysiu, ten czar. Kiedy to nie ja czarowałam, sprzeciwiła się mama. Ja się nie znam na takich wynalazkach. Całą drogę właśnie zastanawiam się, kto to? Mama przyjrzała się nam po kolei. No, który i jak to zrobił? Zapytała, jak wtedy, gdyśmy coś przeskrobali. Ja, przyznał się nasz najstarszy brat. Pamiętacie baloniki, które kupowaliśmy na defiladzie? Te, co same leciały do góry? Wypuściłem z nich gaz i napompowałem nim poduszki. Tylko za bardzo się spieszyłem, nie zaszyłem dobrze poduszek i dlatego gaz zbyt wcześnie uciekł. Chciałem zdążyć przed powrotem taty, ale mi się nie udało. Właśnie, że ci się udało, powiedziała mama. Nie widzisz, że teraz tata nareszcie przekonał się do naszych czarów? Koniec.